W ogóle dyskusja na temat edukacji i z jakiejkolwiek zmiany nie powinna się zacząć w ministerstwie. Jakby zespół praktyków i ekspertów to już jest zespół, który powinien to poskładać jakby, pomyśleć, jak to zrobić, żeby było jak najlepiej, żeby to było dopasowane do naszego narodu, do naszego kraju, do nowoczesnych czasów, do obecnej sytuacji i do wszystkiego, wszystkiego, co jest nam po prostu potrzebne na przyszłość.
Drogie nauczycielki, nauczyciele, pracownicy pedagogiczni, kto rozwikła problemy szkoły, temu Nagroda Nobla. Nie od dziś doświadczacie wyobrażonego jedynie przez ministerstwo raportowania, to znaczy ile zarabiacie, ile pracujecie, ile macie wakacji. Dziś, gdy słyszymy to samo z gmachów innego ministerstwa, to znaczy ile jest łóżek w szpitalach, w nawiasie, jak je przesuwają z miejsca na miejsce, mówiąc, że jest ich więcej, ile kadry, nawet jak tłumy odchodzą i chorują, ile respiratorów, chociaż bez kabli, nie w pełni sprawnych. Społecznie możemy przekonać się o jakości i wiarygodności tych danych. Ja życzyłam w imieniu Edukacji w Działaniu takich trzech rzeczy. Kiedyś gdzieś kogoś szczerego i mądrego, kto tę oświatę sensownie poprowadzi na rok, na 5 lat, na dekadę. Kiedyś gdzieś kogoś, kto zrozumie, że kluczem do waszego działania jest wspieranie was, danie wolności i zapewnienie godziwego finansowania. Kiedyś gdzieś kogoś z wolą polityczną, kto zrozumie wagę tego, co robicie i edukacji w ogóle w czasie kolejnych kryzysów popandemicznych, społecznych, zdrowotnych, ekologicznych, politycznych, a będzie ich wiele, niestety.
No, przede wszystkim to uważam, że bardzo dobrą decyzją jest zdecydowanie się na nauczanie zdalne, tylko że moim zdaniem nauczanie zdalne powinno zostać wprowadzone w całej Polsce i to nie dzisiaj, ani nie w sobotę, tylko powinno zostać wprowadzone już 1 października, a okres wakacji powinien być okresem, podczas kiedy czy szkoły, czy w ogóle jakakolwiek administracja przygotuje się do tego, żeby umożliwić taką naukę ludziom wszystkim, szczególnie tym warstwom, czy po prostu rodzinom, których nie stać zwyczajnie, czy nie mają środków do tego, żeby taką edukację przeprowadzić. I myślę też, że decyzji a propos tego, żeby zamrozić nauczanie, oczekiwaliśmy już w poprzednią sobotę. I no po prostu to było karygodne, że nadal ci ludzie pozostawali wyprowadzani do szkół, bo gdyby ta decyzja została podjęta wcześniej, to nadal utrzymywalibyśmy liczbę zakażeń na poziomie kilkudziesięciu czy nawet kilkuset osób, a nie na poziomie taki, jak jest dzisiaj, tak? Bo <laughs> to jest przerażające.
Co na pewno wymaga podkreślenia, to to, że nauczyciele starają się jak mogą, żeby i uczniów przygotować do egzaminów i też żeby Zastąpić im tą stacjonarną szkołę w formie online, no niestety nie zawsze mają do tego narzędzia, więc każda szkoła inaczej funkcjonuje i mówienie teraz, co powiedział pan premier, że nie wszystkie szkoły są przygotowane, ale będzie odchudzona podstawa programowa, to też nie jest wybór, to też nie jest metoda, tak, że będziemy odchudzać teraz podstawy programowe, tylko przede wszystkim mogliśmy przez najbardziej ostatnie miesiące przygotować szkołę, rząd mógł przygotować szkołę, gdyż nauczyciele naprawdę dają z siebie wszystko.
A jest wiele dzieci, które są wykluczone cyfrowo, nie są szkoły dostatecznie przygotowane i chodziło o to, żeby pan premier podjął jednak decyzję i zajął się tym, co jest ważne, czyli wspomógł szkoły w taki sposób, rodziców i uczniów również, bo każdy z nas jest związany ze szkołą, bo albo ma tam dziecko, albo jest nauczycielem, albo jest dziadkiem. I jesteśmy wszyscy narażeni tak samo, nawet jeżeli nie mamy dzieci w wieku szkolnym, a chodzi też o to, żeby było bezpiecznie w szkołach, a tak naprawdę to do końca nie jest, bo wprowadzone są czerwone i żółte strefy, a w szkole, w klasach siedzimy bez maseczek.
Nie? Wiemy w praktyce, na przykład w edukacji wczesnoszkolnej, jak to wygląda. No przecież nie ma możliwości, żeby odizolować dzieci od nauczyciela za jakąś fantastyczną, nie wiem, konstrukcją, plandeką. Po prostu dzieci przychodzą, dotykają, nauczyciele przytulają i zawsze jest wiele osób w danej rodzinie. Wiemy, że w Polsce ludzie mieszkają pokoleniowo nadal, więc przychodzą dzieci, rodzice mają kontakt z tymi dziećmi, dziadkowie. No więc jest to po prostu nie ma takiej możliwości, żeby w praktyce stosować zasady, które nawet są zalecane w minimalnym stopniu dla nauczycieli dzieci.
Znaczy, zacznijmy od tego, że pomocy psychologicznej póki co w szkołach raczej nie ma. Owszem, nie jest to regułą, bo owszem, zdarzają się czy pedagodzy, czy właśnie po prostu psychologowie w szkołach, którzy faktycznie się angażują, aczkolwiek na przykład ja przez wszystkie lata swojej edukacji nie trafiłam nigdy na taką osobę. Czy to jest potrzebne? Oczywiście, że jest potrzebne, dlatego że wielu jest ludzi, którzy mają problemy i chcą o nich rozmawiać. A no niestety nie wszystkie sprawy można rozwiązać podczas godziny wychowawczej, nie wszystkie sprawy można rozwiązać na forum, ale również są po prostu sprawy, o których na przykład nie chcemy, żeby wiedział nasz wychowawca.
I dla wielu z nas, że czuję się traktowana po prostu przez mój rząd jak ktoś, kto nic nie robi, bo takie były głosy w czasie strajku, jak ktoś, kto przecież na korona, niektórzy nauczyciele umierają, ale w wypadku też przecież mogą zginąć. Jak się ogłasza konferencję prasową na temat edukacji, nie powie się słowa o edukacji, tylko dziennikarze muszą zadawać pytania. No czuję się jak obywatel, nawet nie wiem której kategorii, jak się wprowadza nowe programy, stawianie masztów na boisku szkolnym, a nie myśli się o tym, w jaki sposób pomóc, bo naprawdę ze strony ministerstwa nie było żadnej pomocy dla szkół.
Nawet teraz Fundacja na Rzecz Praw Ucznia rozpoczęła obywatelską zbiórkę podpisów pod ustawą wprowadzającą właśnie możliwość w prawie oświatowym zatrudnienia również psychologów. I że środki będą zapewniane przez państwo, żeby szkoła mogła również obok oczywiście bardzo ważnego stanowiska w szkole zatrudnić psychologa, ale jak państwo ma być przygotowane na pomoc psychologiczną młodzieży w czasie pandemii, jak nawet nie była nawet jak nie było przygotowane przez szkołę, kiedy nawet państwo nie pomagało uczniom przed pandemią, więc no obecnie to tak naprawdę jedynie możemy patrzeć według mojej oceny na skutki. Natomiast no, nie zrobimy z tym w obecnej sytuacji. No oczywiście rząd powie, że są o wiele ważniejsze rzeczy niż zdrowie psychiczne uczniów, no bo przygotować gospodarkę, trzeba ratować system oświaty, a tak naprawdę to wsparcie psychologiczne, tak jak było wcześniej spychane na boczny temat, tak w sumie dalej jest, będzie pewnie spychane jeszcze dalej, żeby no nikt o tym nie...
Tym, że niestety nasza kultura polityczna, a teraz to w ogóle bardzo jak w lupie to widać, jest taka, że ten, który pokaże tą pięść, ten, który będzie głośno krzyczał, a wręcz ordynarnie się zachowywał, ten w końcu jest usłyszany.
Ale to, czego ja bym naprawdę najbardziej chciała, to chciałabym, żeby minister nas wysłuchał. Czyli wysłuchał tego, co mają do powiedzenia środowiska nauczycielskie, które są praktykami. Wysłuchał środowisk też rodziców, wysłuchał uczniów i żebyśmy mogli razem usiąść i po prostu pomóc sobie wzajemnie i utworzyć taki system edukacji, który będzie działał tak, jak należy.
Ale i myślę, że też jest ważne to wsparcie, to, że na przykład dzisiaj jest Julia, Stanisław, że tak dojrzale mówią w ogóle o szkole, o edukacji, to jest jak najbardziej wynik tego, że jesteśmy gotowi w pewnym momencie po prostu wyjść na ulicę, może nie z pięściami, ale inaczej to zrobić.
My z Julią, która też tutaj jest dzisiaj obecna, wspólnie w Łodzi napisaliśmy jako uczniowie szkół ponadpodstawowych, wspierający nauczycieli w ich walce o lepszą edukację. No i no niestety ten Strajk no, skończył się jak skończył, kontynuowany jesienią, a teraz już nikt prawie nie pamięta o tym, że nauczyciele strajkowali. Problem jest chyba taki, że nauczyciele chcą być zawsze tacy bardzo mili i też uważają, że oni muszą dać jakiś przykład młodzieży, tak? Że to
Myślę, że nominacja pana Czarnka, czyli osoby, która kilka dni, kilka tygodni przed tym, jak została powołana na takie, a nie na inne stanowisko, miała być skierowana w zupełnie inne struktury, w zupełnie inne sektory w ogóle państwa i zarządzanie nim, miała być raz, że prowokacją, dwa, że pstryczkiem w nos, który miał nam pokazać, jak nieważny jest nasz głos i jak bardzo nikt się z nim nie liczy i jak wiele może rząd zrobić, korzystając tylko i wyłącznie z władzy, którą posiada na mocy wygranych w takiej czy w innej formie wyborów. No, myślę, że w szkole polskiej, w której jednym z głównych problemów jest właśnie dyskryminacja, jest brak chociażby edukacji w dziedzinach tego, w dziedzinie właśnie tolerancji. No poważnym problemem staje się to, jeżeli na czele Ministerstwa Edukacji staje człowiek, który mówi, że prawa człowieka to jakieś farmazony i że szanujący się człowiek nawet nie chce o nich czytać, nie chce o nich słyszeć. Więc co na przykład mają myśleć właśnie młodzież utożsamiająca się ze środowiskami LGBT+, która
Ja absolutnie zgadzam się z tym, co mówiła Julia i po prostu aż serce rozdziela się, kiedy można pomyśleć, że ktoś taki jak pan Czarnek może w ogóle kierować tak delikatną, wrażliwą rzeczą, jaką jest właśnie edukacja. Ale na przykład bardzo podoba mi się to, jak środowiska LGBT po prostu pokazują, że są ważne, że ich sprawa jest ważna, że chodzi tutaj o równe prawa, że chodzi o to, żeby zauważyć, że my jesteśmy i może nauczycielom, nauczycielkom trzeba, żebyśmy w końcu wyszli i powiedzieli, my jesteśmy. My
Szczególnie w kampanii prezydenckiej bardzo dobry program miał Szymon Hołownia. Ten program pomagał mu pisać Przemek Staroń i miał całą do tego ekipę, naprawdę on był sensowny, ale nie tylko, bo Lewica też miała dobre pomysły i generalnie też słuchając wypowiedzi na przykład kandydata na prezydenta Trzaskowskiego, też widzę, że jest sercem za edukacją i no, budził moje zaufanie. Także myślę, że jeśli chodzi o partie opozycyjne, to no, można by było współpracować na pewno. A teraz
niestety no, ja się nie spotkałem, żeby ktoś mnie jako ucznia pytał z opozycji, jak powinna wyglądać system edukacji naszych marzeń. Szkoda, gdyż No zarówno obecna władza nie zastanawia się w ogóle nad problemami opozycji, tak samo nie zastanawia się nad problemami edukacji, ale także odnoszę wrażenie, że opozycja także, bo no, politycy opozycji najczęściej pojawiają się tam, gdzie jest jakiś strajk, gdzie jest jakiś problem edukacji, ale gdy już fala medialna przycichnie i nikt o tym nie wspomina, to wówczas też niestety politycy opozycji znikają.
Że jeżeli nie będzie tej woli politycznej u wszystkich, którzy są na scenie politycznej, żeby zrobić bardzo proste, praktyczne rzeczy. Przede wszystkim żeby ministerstwo czy politycy samoograniczyli się. To znaczy, to wydaje się rzeczą niewyobrażalną, a może niewykonalną, ale samo ograniczenie miałoby polegać na tym, że można sprawiać, że ufamy nauczycielom, ufamy szkołom, a te, które potrzebują naszego wsparcia w takim czy innym zakresie, to je wspieramy, ale zarówno MEN, jak i kuratoria powinny być czymś, miejscami, które wspierają.
Teraz być może to zabrzmi bardzo ckliwie, ale ja pomyślałam o swojej mamie, która jest nauczycielką z 35-letnim stażem i uważam, że oglądała ona szkołę zarówno w zamierzchłej epoce, kiedy sama poszła do szkoły, czyli w epoce jeszcze tych twardych linijek, która jeszcze pracowała też w tej epoce i u jej schyłku i która pracuje teraz i widzi to, jak dramatycznie spada szacunek do nauczyciela. I właśnie uważam, że na czele edukacji powinna stać osoba, która widzi jej przemianę, która jest w stanie docenić to, co było dobre, to, co było złe i która w tym wszystkim jest ludzka, a nie idzie jak czołg za tym, co akurat się w tym momencie ludowi spodoba, albo to, co się spodoba partii rządzącej, bo edukacja nie powinna być indoktrynacją, tylko powinna być dialogiem.
To znaczy, ja nie wiem, czy taka osoba w tej chwili się ujawnia i czy w ogóle chciałaby <laughs> przyjąć taki zaszczyt w cudzysłowie, ale na pewno osoba związana z przede wszystkim mówiąca prostym językiem, ale jednak bazująca na nauce.
Aha. Natomiast ja mam jedno nazwisko, mogłoby zostać ministrem edukacji narodowej, jedną panią posłankę i jeszcze posłanka z Łodzi, pani Katarzyna Lubnauer, jako osoba, która jest nauczycielem akademickim, ma nowoczesne spojrzenie na oświatę oraz rozeznanie w dziedzinie, gdyż ona po prostu edukacji.
Według mnie powinna to być osoba przede wszystkim niepartyjna i nie polityk. To po pierwsze. Edukacja powinna być oddzielona od polityki i to w taki sposób, żeby każdy kolejny rząd nie mógł dokonywać żadnych zmian. Czyli to powinno być osobno, po prostu odpolitycznione. I nawet jeśli chodzi o kadencję, powinna być ona inna niż jest kadencja właśnie wymiany rządu, że tak się wyrażę, po to, żeby nie mogli politycy na to wpływać. To powinno być całkowicie odpolitycznione. I teraz dla mnie najważniejszą cechą, oczywiście to powinna być osoba, która ma pojęcie o edukacji, ale to powinna być przede wszystkim osoba dla mnie, która jest wizjonerem, która ma szerokie spojrzenie na edukację i która będzie potrafiła zbudować wokół siebie zespół składający się z praktyków, z ekspertów i będzie potrafiła być liderem, który ten zespół poprowadzi.
Mam nadzieję, że pewnego dnia nauczyciele nie tylko w Polsce, a i na całym świecie po prostu zostaną wysłuchani, bo oni mają pomysł na siebie, tylko czasami brakuje areny, na której mogliby zostać wysłuchani, usłyszani, na której mogliby rozwinąć skrzydła i faktycznie robić to, co kochają najbardziej.